Rozdział 17. Życie nocne w Honolulu. Noc nie przyniosła żadnych nowych odkryć i John przeżył niespokojny dzień. Kilkakrotnie telefonował na komisariat policji, ale odpowiadano mu zawsze, że Chen jest nieobecny. Według wiadomości podanych w wieczornych dziennikach całe Honolulu było poruszone, ale jak stwierdził z największym zdumieniem John Quincy, nie była tego powodem sprawa Dana Wintersleepa. Otóż okazało się, że z portu w San Pedro wypłynęła właśnie flota amerykańska, aby udać się na Wyspy Hawajskie. Chodziło o doroczne manewry uczniów szkół morskich w Annapolis. Okręty wojenne wypełnione były przyszłymi kapitanami i admirałami. Flota miała pozostać przez kilka dni w Honolulu i zapowiadała szereg wesołych zabaw, uczt, zebrań i nocnych zawodów wodnych. John Quincy nie widział Barbary przez cały dzień. Przy śniadaniu nie pojawiła się, a lunch zjadła na wybrzeżu ze swoją przyjaciółką. Spotkali się dopiero przy kolacji. John odniósł wrażenie, że Barbara była bledsza i bardziej zmęczona jeszcze niż zwykle. Mówiła o przybyciu floty wojennej. O, jest to zawsze taki wesoły czas, powiedziała w zamyśleniu. Miasto roi się od przystojnych młodych ludzi w uniformach. Byłoby mi przykro, Johnie, gdybyś zrezygnował z zabawy. Tak nie korzystasz wiele z Honolulu. O, ja jestem zupełnie zadowolony, zapewniał ją John. Ale ja nie. My tutaj nie jesteśmy niewolnikami zewnętrznych form. Czy mam postarać się dla ciebie o kilka zaproszeń? A co ty na to, ciociu Minerwo? O, ja jestem już starą kobietą, odparła Minerwa. U was to co innego, wy należycie do młodej generacji. Och, nie zadawaj sobie trudu z mojego powodu, Barbaro, powiedział John. Ja nie szukam rozrywek. A co do starej kobiety, to ja sam jestem już też stary, niebawem przecież ukończę 30 lat. Fajka, pantofle i wygodne miejsce przy kominku to jest chyba już wszystko, <laughs> czego żądam od życia. Barbara zrezygnowała z uśmiechem ze swojej propozycji. Po kolacji John poszedł z nią na werandę.
Posłuchaj, mam do ciebie prośbę, powiedziała. Ale wszystko, czego tylko zapragniesz. Proszę cię, porozmawiaj z tym panem Braidem i dowiedz się, proszę, czego żąda. Ale ja myślałem, że Jennison, powiedział John. Nie, nie, ja go o to nie prosiłam, odparła Barbara, milczała przez chwilę. Johnie, muszę ci coś powiedzieć. Otóż ja nie poślubię pana Jennisona. Johna przeszedł dreszcz. No Boże, ten pocałunek. A może Barbara to źle zrozumiała? A on nic sobie przy tym nie myślał. O, Barbara była przemiłą dziewczyną, ale była jego krewną, a krewni nie powinni się przecież pobierać, nawet ci najdalsi. No, a oprócz tego była jeszcze Agata. Wszystkie węzły honoru wiązały go niestety z Agatą. O, bardzo mi przykro, wyjąkał, robię sobie wyrzuty. No ależ nie, zaprzeczyła. Jennison zrozumiał to chyba. Wie przecież, że jesteśmy rodziną. A to, co widział ostatniej nocy, to przecież był po prostu zwykły gest sympatii. Och, pozwolisz, że nie będziemy o tym mówili, dobrze? Powiedziała Barbara. Ja i Harry nie pobierzemy się. A w każdym razie na pewno nie w najbliższym czasie. Gdybyś chciał się zatem udać do Braida w moim imieniu. Tak, powiedział, udam się do niego natychmiast. Braid i jego żona siedzieli razem w ciemnościach w tylnej części werandy na pierwszym piętrze hotelu Reef and Palm, kiedy John do nich dołączył. Czy mogę pomówić chwilę z panem, panie Braid? Zapytał. Braid obudził się z zamyślenia. Tak, tak, naturalnie. Jestem John Quincy Winterslip, my się już znamy, prawda? O tak, tak, zapewne, sir. Pan Braid wstał i podał Johnowi rękę. Pozwól, moja droga, zwrócił się pan Braid do swojej żony. Ale pani Braid wyszła, rzuciwszy wcześniej Johnowi pogardliwe spojrzenie. John poczuł się dotknięty. W Bostonie nikt nie odważyłby się tak postąpić z jakimś Winterslipem. No ale na Wyspach Hawajskich Don Winterslip miał zupełnie inną opinię. Proszę usiąść, sir, powiedział Braid, zakłopotany zachowaniem swej żony. Oczekiwałem przez cały czas przedstawiciela pańskiej rodziny. Tak, naturalnie, pozwoli pan papierosa?
John podał mu papierośnicę. Gdy zapalili papierosy, John usiadł obok pana Braida. Przychodzę oczywiście w sprawie owej historii, którą opowiedział pan w sobotę. Historii? Oburzył się pan Braid. John Quincy uśmiechnął się. O, niech pan mnie źle nie zrozumie, ja nie wątpię o prawdziwości pańskiego opowiadania. Muszę jednak zwrócić panu uwagę na to, że sądowne dochodzenie w tej sprawie natrafiłoby na bardzo poważne trudności. Musiałby pan przedłożyć szereg dowodów, a lata 80. są zbyt odległe. Tak, tak, to co pan mówi jest słuszne, potwierdził Braid. Liczę bardziej na to, że sądowne dochodzenia przyciągnęłyby przykre skutki dla rodziny Winterslipów, jeśli chodzi o ich opinię publiczną. No zgoda, powiedział John. Przychodzę tutaj na żądanie panny Barbary, jedynej spadkobierczyni Dana. Panna Barbara jest osobą o bardzo subtelnej duszy. Nie wątpię w to, powiedział Braid. I jeśli pańskie żądania nie będą zbyt wygórowane... John przerwał i nachylił się do pana Braida. No, ile pan żąda, panie Braid? Braid zaczął gładzić swoje obwisłe, siwe wąsy. O, żadne pieniądze nie potrafią naprawić krzywdy wyrządzonej nam przez pana Dana Winterslipa, powiedział. No, ale jestem starym człowiekiem i chciałbym mieć zabezpieczoną resztę mego życia. Nie zamierzam wysuwać żadnych wygórowanych żądań, zwłaszcza od czasu, gdy moja zemsta nie może już dosięgnąć Dana Winterslipa. No, chodzi o 20 000 funtów, nie mówiąc o procentach za 40 lat. Ryczałtową sumę 100 000 dolarów uważałbym za możliwą do przyjęcia. John namyślał się. O, ja nie mogę wypowiedzieć żadnego decydującego słowa, powiedział, ale żądanie, no cóż, jest do rozważenia. Nie wątpię, że pani Barbara może zgodzić się zapłacić panu pewną sumę, ale dopiero gdy zostanie znaleziony morderca Dana Winterslipa. A co pan mówi? Powiedział Braid i zerwał się. Powiadam, że prawdopodobnie pańskie żądania mogą zostać zaspokojone, ale dopiero gdy tajemnica będzie wyjaśniona. No, chyba pan nie spodziewa się, że mogłoby stać się to wcześniej.
I John wstał również. No, naturalnie, że tego żądam, syknął Braid. Taka historia może się ciągnąć latami. Ja chcę wrócić w końcu do Anglii. A na co mam czekać? Po co mam czekać? Co mnie obchodzi morderstwo? No, może pan podejrzewa, że ja... John spojrzał mu spokojnie w oczy. Wiem tylko tyle, że nie może pan dowieść, gdzie pan był ubiegłego wtorku nad ranem. Powiedział stanowczym głosem. Nie twierdzę, że ta okoliczność pana obciąża, ale będę doradzał mojej kuzynce, aby zaczekała. Nie dopuszczę do tego, aby zaistniała możliwość, że wynagrodziłaby człowieka, który zabił jej ojca. A zatem walka, ryknął Braid. Udam się z tą sprawą do sądu. O, droga wolna, odparł John, ale wyda pan dużo pieniędzy i pańska skarga będzie odrzucona. Dobrej nocy, sir. Dobrej nocy, zawołał gniewnym głosem Braid. John Quincy przebył już połowę balkonu, gdy usłyszał za sobą śpieszne kroki. Obejrzał się. To był Braid, urzędnik cywilny, człowiek, który żył przez 36 lat w ognistym piecu Indii. To był Braid, ta złamana, bezsilna istota. Pobił mnie pan, powiedział i położył rękę na ramieniu Johna. Nie mam siły walczyć. Jestem zbyt stary i zmęczony, zbyt ciężko pracowałem. Zadowolę się tym, co mi da pańska kuzynka i wtedy, kiedy mi to da. O, to mądre słowa, sir, potwierdził John Quincy. Ogarnęło go nagle uczucie litości. Spodziewam się, że zobaczy pan wkrótce Londyn, dodał i podał mu rękę. Dziękuję panu. Chyba jest pan jednak dżentelmenem, chociaż nazywa się pan Wintersleep. Kiedy John wrócił do holu hotelowego, zastał w nim Carlottę Egan. Spojrzała na niego i uśmiechnęła się. John zauważył, że jej oczy świeciły nieco weselej niż do tego czasu. O, witam, powiedział. Czy ma pani zajęcie dla dobrego buchaltera? Potrząsnęła przecząco głową. Na dzisiaj już skończyłam z interesami. Udało mi się zamknąć listę płac. Zaśmiał się. A więc, czy wydarzyło się coś niezwykłego? Wydaje się pani radosna. Jestem. Dzisiaj rano byłam u biednego papy w więzieniu, a kiedy wychodziłam, przyszedł w odwiedziny inny człowiek. Cudzoziemiec?
Cudzoziemiec? Tak. O, najprzystojniejszy mężczyzna, jakiego widziałam. Taki wielki, siwy i mądry. I od razu poczułam się spokojniejsza. A kto to był? Zapytał John z ciekawością. Ja go nigdy nie spotkałam wcześniej, ale ktoś mi powiedział, że to jest kapitan Cope z angielskiej admiralicji. O, a w jakiej sprawie przyszedł kapitan Cope do pani ojca? Nie mam pojęcia. Zna go pan? O tak, spotkaliśmy się już raz. Ale czy nie uważa pan, że prezentuje się on wspaniale? Jej ciemne oczy błysnęły. No tak, potwierdził John bez szczególnego entuzjazmu. Wie pani, mam wrażenie, że ta sprawa zaczyna przybierać wreszcie dla pani korzystny obrót. No i ja mam takie samo uczucie, potwierdziła Carlota. A może byśmy się tak udali na przechadzkę i przyjrzeli się nieco nocnemu życiu? Zaproponował. Mam już dosyć tego wiecznego biura policji. Kiedy zaczyna się tutaj nocne życie? O, właśnie teraz wszyscy idą do Punahou, aby obejrzeć Królową Nocy, odparła Carlotta. Jest to odpowiednia pora roku. Uhuhu, to się zapowiada obiecująco, powiedział John. Pójść na oglądanie kwiatów? No, niechaj będzie, idziemy? Zaraz. Udzieliła portierowi kilku wskazówek i wyszła z Johnem z hotelu. Czy mam przywołać taksówkę? Zapytał. <laughs> Nie, uśmiechnęła się, moim środkiem lokomocji jest tramwaj. Spotyka się zawsze w nim tylu interesujących ludzi. Pod murem okalającym dziedziniec Oahu College rosły w śnieżnym blasku liczne okazy osobliwego kwiatu, kwitnącego tylko raz w ciągu zaledwie jednej letniej nocy. John Quincy przyjął początkowo propozycję nieco chłodno, ale teraz poznał swój błąd. Kwiat był rzeczywiście przepiękny i bardzo rzadki. Wzdłuż muru cisnęła się cała rzesza ciekawych. Przyłączyli się do nich. Carlota była wspaniałym przewodnikiem. Gawędzili przez cały czas. Namówił zatem Carlotę, aby poszła z nim do miasta na lody. Była godzina 10, gdy wracali na wybrzeże.
Na jednym z przystanków wysiedli z tramwaju i poszli powoli w stronę hotelu. Noc była cicha. John Quincy opowiadał Carlocie o Bostonie. Naraz zza krzaków obok nich huknął strzał rewolwerowy i John Quincy usłyszał, jak kula przeleciała tuż obok jego głowy. Drugi strzał i druga kula. Dziewczyna krzyknęła z przerażenia. John Quincy skoczył w krzaki. Gałęzie uderzyły go po twarzy, zatrzymał się. On nie mógł przecież zostawić Carloty samej, wrócił do niej. Co to mogło być? Zapytał. Nie wiem. Chwyciła go za ramię. Chodźmy stąd prędzej. No, niech się pani nie boi, uspokajał ją. Ale nie chodzi o mnie. Poszli szybko w stronę hotelu. Kiedy tylko weszli do holu, zobaczyli tam kapitana Artura Templa Cope'a, który zbliżył się do nich natychmiast. Zapewne panna Egan. A co słychać, pani Wintersleep? Potem zwrócił się znów do dziewczyny. Wynająłem tutaj pokój, zgadza się pani? O, naturalnie, wyjąkała Carlotta. Dzisiaj przed południem rozmawiałem z pani ojcem. Dowiedziałem się o jego przykrym położeniu dopiero wówczas, gdy byłem już na okręcie w drodze na wyspę Fanning. Wróciłem więc możliwie najszybciej, aby pomóc Jimowi. O, to bardzo uprzejme z pana strony, ale przyznam się, że nic nie rozumiem. O, naturalnie. No, pani tego nie może zrozumieć. Kapitan uśmiechnął się do niej. Widzi pani, Jim jest moim młodszym bratem, a pani jest moją bratanicą i nazywa się pani naprawdę Carlotta Maria Cope. Ciemne oczy dziewczyny otworzyły się szeroko. O tak, myślę, że będzie pan kochanym wujem, powiedziała w końcu. No, tak sądzisz? Kapitan uspokoił się. W każdym razie będę się o to starał. John Quincy zrobił krok naprzód. Przepraszam, powiedział, nie chciałbym państwu przeszkadzać. Dobrej nocy, kapitanie. No, dobrej nocy, przyjacielu, odparł pan Cope. Dziewczyna odprowadziła Johna aż na werandę. Uf, zaczynam się w tym wszystkim gubić. O tak, wypadki biegną bardzo szybko, powiedział John. Przypomniał sobie korsykańskie papierosy.
No cóż, ja bym podchodził z pewnym dystansem, także i do tego, co powie kapitan. Ale on jest <laughs> naprawdę wspaniały i taki miły. No, możliwe, ale wygląd często. No cóż, odchodzę teraz, aby pani mogła z nim spokojnie porozmawiać. Carlota podała mu rękę. Proszę, niech pan uważa na siebie. No, ja jestem bardzo ostrożny, uspokoił ją John. Ale przecież ktoś do pana strzelał. Ale celował kiepsko, więc niech się pani o mnie nie lęka. Dziewczyna stała tuż obok niego. Jej oczy błyszczały w ciemności. Powiedziała pani przedtem, że o siebie się pani nie boi, dodał. Tak, ale się boję o pana. I oczywiście świecił księżyc. Palmy kokosowe zwiesiły pod wiatrem swoje puszyste głowy. W pobliżu szemrała łagodna woda Waikiki. John Quincy Winterslip przyciągnął do siebie dziewczynę i lekko ją pocałował. Dziękuję ci, kochanie, szepnął. W sekundę potem przypomniał sobie, że mimo silnego postanowienia znowu pocałował dziewczynę i to już drugą. Dobrej nocy, zawołał, przeskoczył przez ogrodzenie i pobiegł szybko przez ogród. Kiedy wrócił, na biurku jego sypialni leżał list. Na kopercie wypisane było pismem maszynowym jego nazwisko. I sam list też pisany był pismem maszynowym. Brzmiał: jest pan zbyt energiczny. Wyspy Hawajskie potrafią załatwiać swe interesy bez pomocy malachii. Parowce odpływają niemal codziennie. Jeśli po upływie 8 godzin po otrzymaniu tego listu nie opuści pan wysp, niech się pan strzeże. Strzały dzisiaj wieczorem oddane były w powietrze. Następnym razem już będą celniejsze. Zachwycony John cisnął list na podłogę. A więc oznacza to, że jego działalność jako detektywa była owocna. Przypomniał sobie wrogie spojrzenie Hawajczyka Kaoli w momencie, kiedy ten powiedział: to pan zrobił, ja tego nigdy panu nie zapomnę.
Parowce istotnie odpływały niemal codziennie. Dobrze, niech sobie odpływają. Pewnego dnia znajdzie się na jednym z nich, ale dopiero wtedy, kiedy morderca Dana Wintersleepa stanie przed sądem. Kiedy John zdejmował marynarkę, uśmiechnął się z zadowoleniem. No, było to niewątpliwie lepsze zajęcie niż sprzedawanie w Bostonie listów zastawnych.